Większość dyskusji w polskiej polityce, szczególnie za sprawą partii prawicowych, skupia się dzisiaj na migracji. W najbliższą sobotę, 19 lipca, w całej Polsce będą organizowane protesty przeciwko migracji. Oczywiście z wizerunkiem muzułmanina w turbanie, z meczetą albo z ładunkiem wybuchowym. To jest przedstawiane jako dominujący temat migracji w Polsce. Jeżeli tak postawimy temat, oczywiście wszyscy są przeciwko migrantom i czegoż się dziwić. Mamy homogeniczne społeczeństwo od czasów II wojny światowej z jednolitym kodem kulturowym, praktycznie bez mniejszości narodowych. Jeśli chodzi o wyznanie, także kilka procent prawosławia, ale dominujące wyznanie rzymskokatolickie. Więc te niektóre partie polityczne tworzą z tego polityczne złoto i zbijają na tym swój kapitał polityczny, wmawiając ludziom, że pozostałe partie chcą im narzucić migrantów, którzy będą gwałcić ich żony, córki, że będzie to tylko i wyłącznie niebezpieczeństwo dla Polski. Jeśli tak postawimy to zagadnienie, to trudno się z nim nie zgodzić. Ale czy to jest do końca prawdziwe? No chyba nie. Migracja, szczególnie ta legalna, zarobkowa, wcale nie jest taka jednoznaczna. Możemy sobie postawić w ogóle pytania, czy migracja tak, czy nie? Czy chcecie żyć w państwie bogatym, zamożnym, z wysokim poziomem usług publicznych, czy nie? Jeżeli będziemy żyli w biednym państwie, bez dobrego poziomu usług publicznych, to nie będziemy mieć problemu z migrantami. Nikt do nas nie będzie chciał przyjeżdżać. Możecie być tego pewni. Tak było przez wiele, wiele lat. Problem migracji będzie, ale to dlatego będzie istniał, ponieważ to młodzi Polacy będą wyjeżdżali z Polski, szukając lepszego życia w innych krajach. Będziemy mieć coraz większą zapaść demograficzną, a to będzie powodowało, że będziemy mieć coraz słabszą gospodarkę i coraz biedniejsze państwo.